Zobaczmy sobie proste nawigowanie w Photoshopie, czyli jeśli chcemy sobie przesuwać nasze płótno, to wystarczy kliknąć spację, ale to nie zawsze może nam działać. Także skrót klawiszowy F. W tym momencie, jak mamy podstawową funkcję i naciskamy spację i próbujemy sobie przesunąć nasze płótno na pomniejszeniu, to nie możemy przesunąć naszego obrazu, a jeśli przy, przybliżymy sobie i naciśniemy spację, to spokojnie możemy przesuwać. Jak naciśniemy F, to nam się powiększa troszeczkę obszar naszego Photoshopa. Jeśli jeszcze raz naciśniemy F, to tym, tym razem mamy czarne tło i wszystko nam się pomniejsza. Powiększa nam się płótno. Tak, mamy full screen taki. Jak F to full screen. Jeszcze raz kliknę, powracam do opcji. OK. I jak mam jeszcze tą trzecią opcję i chcę sobie pokazać z powrotem nasz przyborniki, nasze przyborniki, to klikam Tab. Raz, dwa i jest. Tak samo w tej drugiej funkcji Tab też nam chowa i pokazuje przyborniki. Ctrl Shift N, nowa warstwa, klikam B, czyli brush i próbuję sobie coś narysować. I w tym momencie tutaj mamy e, tą naszą miniaturkę naszego pędzla. Ale jeśli mamy włączony caps lock, to on nam się będzie pokazywać tak i nie będziemy za bardzo wiedzieć, jaki on ma wielkość. Bo tak samo jakbym pomniejszył pędzel, to on bardzo też podobnie wygląda ta miniaturka, czyli jak mam caps lock włączony i wyłączony, bardzo podobnie nam wygląda, możemy się czasami pomylić, jak to wygląda. Ok, tu mamy warstwy nasze. Jak chcemy rysować na tej warstwie, no to musimy mieć ją zaklikaną. No i tyle. Ok, no to dzięki. Cześć i do zobaczenia w następnych filmikach.